Hej widzowie, ja teraz wam zaprezentuję moje tablice relacyjne, w których mam dziewiętnaście, dwadzieścia. Policzę wam. dziewiętnaście coś, która zaczyna się. Więc zapraszam. Pierwsza to Krakowianka, drugi Mieszko, Małopolska, Bosman, Posejdon mamy jakiegoś rzadkiego, rzadszego, Malczewski, jak zawsze, Tatry, no drugiego mam, taki też, Lubomirski, Malinowski. O, mamy jakiegoś chyba rzadkiego, ale nie wiem. Chwila. Zamojski. No to chyba nie do końca. Chociaż przez to jedzie. To nie. Łodzianin. Łodzianina. Zielonogórzanina. Ustronie. Panorama. O, mamy rzadki. Czyli Silesia. Pendolino może można powiedzieć, że też jest rzadki, ale Pendolino to jest Intercity też są takie, jest Intercity Premium, to raczej nie, nie radzę takie. To nie są takie rzadkie. Ale Pirat jest rzadki. Mewa i Bachus. Więc podsumowanie tego, najrzadsza to jest z tych Silesia, Pirat i, i tam inne, nie wiem. I, i, i nie wiem, i Posejdon i te inne. Więc zachęcam do subowania, lajkowania, komentowania, obserwowania yy, i do znajomych i życzę powodzenia. Pa!